Szkoła podstawowa numer cztery w Ostrowie Mazowieckiej przeszła ostatnio dużą metamorfozę. Wszystko za sprawą realizowanego przez Urząd Miasta projektu pod nazwą Ciepła Strona Miasta, polegającego na termomodernizacji budynków użyteczności publicznej.
Takim największym elementem, który widać na pierwszy rzut oka, to jest nowa elewacja, która zdecydowanie poprawiła estetykę budynku. Są też mniejsze prace typu wymiana okien, wymiana drzwi, aczkolwiek w ramach również projektu udało się zadbać o ochronę środowiska i są to rzeczy, których nie widać na pierwszy rzut oka, mianowicie na dachu szkoły została zamontowana instalacja fotowoltaiczna.
Miasto na inwestycje pozyskało dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego, mającego na celu redukcję emisji zanieczyszczeń powietrza. Fundusze pozwoliły na ocieplenie budynku, zmodernizowanie systemu grzewczego szkoły i montaż na dachu osiemdziesięciu siedmiu paneli fotowoltaicznych.
Panele produkują prąd, który, są, który jest y, możliwy do wykorzystania bezpośrednio przez szkołę, a wszelkie nadwyżki y, z produkcji wysyłane do elektrowni. Y, Dzięki rozliczeniu rocznemu te wszelkie nadwyżki są możliwe do odbioru przez nas y, w miesiące, powiedzmy sobie, które są uboższe w energię słoneczną. Dajmy na to, jeżeli powiedzmy w, w te miesiące letnie naprodukujemy trochę więcej, no to wiadomo, że powiedzmy zimą tego słońca jest trochę mniej, dni są krótsze, wtedy jesteśmy w stanie tę energię odebrać.
Korzystanie z odnawialnych źródeł energii staje się w Polsce coraz popularniejsze i bardzo dobrze. Nasz kraj niestety nadal w większości korzysta z paliw stałych i daleko nam do państw znajdujących się w czołówce, jeśli chodzi o produkcję energii odnawialnej. A korzyści z takiego rozwiązania jest wiele.
Podstawowa kwestia to oszczędność i niezależność energetyczna. Przy stale rosnących cenach energii myślę, że jest to bardzo zasadne i bardzo, bardzo ważne. No i druga sprawa to wymiar ekologiczny. Instalacja tych rozmiarów posta-, po, pozwala zaoszczędzić, zredukować właściwie emisję dwutlenku węgla do atmosfery o dwadzieścia jeden ton w skali roku. No myślę, że jest to taka cyfra mocno trafiająca do wyobraźni.
Podobne modernizacje mające na celu oszczędność energii i redukcję emisji gazów cieplarnianych przechodzą budynki MOSiR przy ulicy Warchalskiego i Centrum Integracji Społecznej przy ulicy Chopina.